Dzień dobry, witam Was w moim filmiku z serii Zrób to sam. Dziś będziemy robić kastaniety. Zapraszam! Do stworzenia naszych kastanietów potrzebne będą kawałek twardej tektury, dwie plastikowe zakrętki, opcjonalnie kapsle czy guziki, pistolet na klej, nożyczki, ołówek i linijka, a w zależności od tego, w jaki sposób będziecie chcieli ozdobić swoje kastaniety, przydadzą się kredki, flamastry, farby, co tylko przyjdzie Wam do głowy. Ja zdecydowałam się na kolorowy papier ozdobny. W tym wypadku przyda mi się dodatkowo zwykły klej do papieru. Zaczynamy od wycięcia podłużnego kawałka tektury. Mój ma około dziewiętnaście centymetrów długości, szerokość dostosujcie do średnicy nakrętki. Ważne, aby tektura była sztywna. Teraz czas na ozdabianie kastanietu. Tu dajcie się ponieść swojej artystycznej fantazji. Po wybraniu preferowanego wzoru odmierzam pasujący kawałek papieru kolorowego, który za chwilę wytnę i przykleję na grzbiet swojego kastanietu. Teraz mocujemy nakrętki. Jeśli nie macie w domu pistoletu na klej, możecie je równie dobrze do tektury przyszyć. Pamiętajcie, by w tym celu zrobić na nakrętce odpowiednie otwory na wzór guzika. Pozostaje nam teraz zrobienie perforacji w poprzek tektury, która ułatwi nam złożenie kastanietu. Przy pomocy linijki znajduję środek i krawędzią nożyczek delikatnie nacinam tekturę. Składamy tekturę na pół i gotowe! Nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć Wam miłego muzykowania.